Władysław Kunicki urodził się na Wołyniu. Studia ukończył w Petersburgu. Po powrocie do kraju osiedlił się w Zagłębiu Dąbrowskim, gdzie w tysiąc dziewięćset siódmym roku został aresztowany i po powrocie z zesłania przenosi się do Lublina i już do końca jest związany z Lublinem. Początkowo podejmuje pracę jako nauczyciel matematyki w Lubelskiej Szkole Handlowej, a później za własne pieniądze kupuje przy ulicy Narutowicza dwie kamienice i zakłada tam własną szkołę. Jest znanym działaczem społecznym. Od tysiąc dziewięćset siedemnastego roku jest członkiem Miejskiej Rady, a nawet przez kilk-, początkowo pełnił funkcję zastępcy przewodniczącego Rady, a później przewodniczącego tejże Rady aż do tysiąc dziewięćset dwudziestego dziewiątego roku.